dwanaście najpiękniejszych Polek podbija Turcję. Finalistki prestiżowego konkursu organizowanego przez Maxima Models walczyły o tytuł Foto Models Poland dwa tysiące dwadzieścia dwa. Dziewczyny spędziły tydzień w najsłynniejszym kurorcie Riviery Tureckiej, Alanii. Podczas tygodniowego pobytu pływały z delfinami,
Wow, marzenia spełnione.
skakały z burty pirackiego statku,
Zastanawiam się, czy zrobić salto.
poznały rytuał hammamu,
Czuję się jak w kąpieli, kiedy byłam dzieckiem.
zwiedzały tureckie zabytki,
No to jest coś pięknego, to ma historię i to ma duszę po prostu.
ale przede wszystkim intensywnie ćwiczyły, przygotowując się do gali finałowej. A zatem zaczynajmy! Zaczynamy część oficjalną gali Foto Models Poland dwa tysiące dwadzieścia dwa. Nasze finalistki zaprezentują się w czterech wyjściach. Pierwsze z nich to pokaz w strojach sportowych. Był on połączony z występem artysty Michała Niemca, który zaśpiewał piosenkę króla tureckiej muzyki pop, Tarkana.
Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra. Adımı kalbine yaz, beni unutma. Ayda yılda bir olsan muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra. Adımı kalbine yaz, beni unutma.
W przerwach, gdy nasze uczestniczki przygotowywały się do kolejnych wyjść, gościom czas umilali lokalni artyści, którzy na ten wyjątkowy wieczór przygotowali specjalny show. Za chwilę kolejne wyjście. Nasze finalistki zaprezentują się w strojach własnego autorstwa, a trzeba przyznać, że finalistki Foto Models Poland są nie tylko piękne, ale też ambitne. Studiują, uczą się, mają mnóstwo pasji i zainteresowań. I właśnie ten pokaz ma odzwierciedlić ich osobowość.
Karolina Skowerska from Kielce. Emilia Chrzanowska from Maków Mazowiecki. Martyna Popecka from Bliżyn. Magdalena Zajcew from Walewice. Paulina Pazdyka from Stawiska near Mińsk Mazowiecki. Marta Momot from Radocza. Maria Kurylo from Stryj. Marika Sobczak from Łódź.
Anna Ślimok from Kalety. Zuzanna Balonek from Laskowa. Natalia Partyka from Ostrowiec Świętokrzyski. Pamela Bielawska from Złoty Stok.
Macie już swoją faworytkę? Jedno jest pewne, jurorzy mają twardy orzech do zgryzienia. Blondynka, brunetka, którą wybrać? Która z nich zostanie tą szczęściarą i wróci z tytułem Foto Models Poland dwa tysiące dwadzieścia dwa? Tymczasem złapmy chwilę oddechu. Dziewczyny szykują się do kolejnego pokazu, a was zapraszam na występ lokalnych artystów. Przed wami kolejne wyjście, tym razem w strojach kąpielowych. Będzie to pokaz połączony z prezentacją kolekcji futer. Nie zazdrościmy jurorom, ich zadanie naprawdę nie jest łatwe.
I think about your models is uh, all is beautiful.
Myślę, że wasze dziewczyny są piękne, absolutnie wszystkie.
I don't know how we will choose the best, but anyway, for us, uh, some of important for models that how they working.
Nie wiem jeszcze, którą wybrać. Dla mnie najważniejsze jest, jak zaprezentują naszą kolekcję futer na wybiegu.
Bence e, güzellik bir bütün.
Przede wszystkim patrzymy na ciało i twarz, wiadomo, ale wnętrze jest równie ważne.
Vücut güzelliği, yüz güzelliği, ten güzelliği hepsi bir bütün. Fakat bunların yanı sıra e, zeka ve akıl da çok önemli.
Dziewczyna powinna być też mądra. Wszystkim życzymy powodzenia.
I can only say the Polish girls generally are very beautiful and they have a very hot soul, I can say.
Ogólnie mówiąc, Polki z założenia są piękne i mają gorącą duszę.
Girls which we have here for the competition, Maxima, uh,
Jeśli chodzi o dziewczyny, które biorą udział w tym konkursie, mam ten sam problem co zawsze.
we have the same problem. They are all very specific, all very beautiful.
Wszystkie są tak ładne. Wybór będzie trudny i szczerze, jeszcze nie zdecydowałem, która z nich powinna być tą numer jeden.
It could be very difficult, and honestly, I didn't decide yet who should be the number one.
Być może ostatnie wyjście wieczoru pomoże jurorom podjąć tę trudną decyzję.
Dziewczyny zaprezentują się w sukniach wieczorowych, których autorką jest projektantka Barbara Ziędalska, właścicielka Attraction Paris.
Motto naszego konkursu brzmi: nie musisz być miss, nie musisz być wysoka, wystarczy, że będziesz fotogeniczna. No niestety to nie jest takie proste, ponieważ fotogeniczność to jest coś, co się ma. Można nauczyć się chodzić na wybiegu, można nauczyć się pozować, ale fotogeniczność trzeba mieć w sobie. Fotogeniczność to harmonia naszego wnętrza z wyglądem zewnętrznym, który nie zawsze w kamerze aparatu fotograficznego wychodzi tak jak w realu.
Ale patrząc na nasze finalistki, chyba nikt nie ma wątpliwości, że mamy tu do czynienia wyłącznie z fotogenicznymi dziewczynami. Przejdźmy do kolekcji, która nawiązuje do starego Hollywood. Jak widać, jej głównym dodatkiem są pióra, które występują tutaj w duecie z cekinami. Są mocne, soczyste kolory, takie jak amarant czy kanarkowy. Czy też macie poczucie, że te kolory przedłużają nam lato? Klasa, elegancja, piękno – tak w skrócie można podsumować te kreacje. Suknie, co ważne, podkreślają indywidualny charakter każdej z dziewcząt. Nasze grono jurorskie to osoby szczególnie wrażliwe na piękno. Zdradzicie nam proszę, na co szczególnie zwracacie uwagę?
For me, I think the most important will be a bit um, taller, and uh, body should be like sport, uh, sportive body.
Dla mnie najważniejsze jest to, żeby dziewczyna była wysoka i powinna mieć wysportowane ciało.
Photo models should be pretty, friendly, uh, and smiling.
Fotomodelka powinna być piękna, przyjacielska i uśmiechnięta.
It's so important, and when they are so friendly, smiling, it's uh, beautiful, it's coming from side.
Jest to dla mnie ważne. Uśmiech nie powinien schodzić z jej twarzy, bo piękno wychodzi z wnętrza. A zatem przekonajmy się, która z nich najbardziej urzekła jurorów.
And I wish you could show me, and I wish you could show me how it feels to be loved. Show me, and I wish you could show me, and I wish you could show me how it feels to be loved. How it feels to be loved. How it feels to be loved. How it feels to be loved.
Gospodarz wieczoru, Michał Niemiec, zna już wyniki. Czas ogłosić werdykt. Zaczynajmy!
Photo Models Poland of Agdem Travel is
Photo Models Poland Akdem Travel została
number seven, Maria Kurylo.
Maria Kurylo.
Congratulations, Tebrikler.
Photo Models Poland of Royal Garden Beach Hotel
Tytuł Photo Models Poland hotelu Royal Garden Beach otrzymuje
is number one, Karolina Skowerska.
Karolina Skowerska.
Photo Models Poland of Ponto
Photo Models Poland firmy Ponto przypadł
is number twelve, Pamela Bielawska.
Pameli Bielawskiej.
Ladies and gentlemen, Photo Models Poland of Attraction Paris
Serce projektantki Attraction Paris Barbary Ziędalskiej skradła
is number four, Magdalena Zajcew.
Magdalena Zajcew.
The special title, Miss Alania Avocado Beauty, is number nine, Anna Ślimok.
Specjalny tytuł Miss Alania Avocado Beauty zdobyła Anna Ślimok.
Ladies and gentlemen, the judges have chosen our winner, our new Photo Models Poland two thousand twenty-two is, is, is number two, Emilia Chrzanowska.
I wreszcie zwyciężczyni, dziewczyna, która najbardziej oczarowała jurorów. Emilia Chrzanowska. To ona zostaje Photo Models Poland dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Congratulations! New Photo Models Poland two thousand twenty-two, Emilia Chrzanowska with number two.
Naprawdę jestem w szoku, nie spodziewałam się tego. To było jedno z moich największych marzeń i właśnie się spełniło. Do tej pory to do mnie nie doszło. Bardzo się cieszę, naprawdę.
Cieszę się niezmiernie, totalnie się tego nie spodziewałam.
Byłam pierwsza wyczytana, więc byłam w szoku, jak wyszłam na środek, nie wiedziałam, co mam robić. Jestem mega szczęśliwa i nie, nie mogę nawet wyrazić swoich uczuć.
Już na szczęście emocje powoli opadają i była piękna gala i wszystko jest super.
Jestem bardzo wdzięczna, naprawdę.
Tak, cieszę się, Madziu, i gratuluję Ci bardzo, kochana. Magdę wybrałam, ponieważ ona wydaje mi się najbardziej naturalna ze wszystkich finalistek.
Bardzo się cieszę, jest to dla mnie naprawdę bardzo duże wyróżnienie.
Nie dowierzam do tej pory.
Jeśli chcecie przeżyć podobną przygodę życia, przypominamy, że kolejny konkurs Maximy Models już niebawem. Jak zawsze w egzotycznej scenerii. A castingi do Queen of Poland już trwają. I pamiętajcie, w tym konkursie nie ma przegranych.
Myślę, że jeszcze wezmę udział w konkursach tego typu.
No, mam po prostu wspaniałe wspomnienia, wiele się nauczyłam.
Nie żałuję, nie jest mi przykro, bo wiem, że po powrocie do Polski otworzy mi to wiele dróg.
A Emilii Chrzanowskiej życzymy samych sukcesów. Być może już niebawem zawojuje światowy rynek mody.